Cześć ci.
Co tak późno? Przecież nie byłaś dzisiaj w szkole.
No nie, ale byliśmy w muzeum. Zawsze chodzimy do muzeum w matury.
No nie powiesz mi, że tyle czasu siedzieliście w muzeum.
No wiesz, połaziliśmy trochę, potem żeśmy się zerwali. Potem spotkałam Marcina i pojechałam do ambasady.
No i co?
A jak myślisz?
Nie wiem. I tak, yy, dwa razy kopertura i dwa razy zabajane.
Dostałam. Rozumiesz, jadę.
Kiedy?
Nie wiem, albo w czerwcu, albo na, na początku lipca. Tylko muszę jeszcze zrobić rezerwację, no i zadzwonić do ojca. Dziękuję.
Dziękuję.
Nie cieszysz się?
No z czego mam się cieszyć?
Kurczę, zrozum, pojadę. Zobaczę kawałek świata. Jestem taka szczęśliwa.
Domyślam się.
Przestań się wygłupiać, nie bądź zły.
Nie no, co ty. Yy, poproszę dwa razy te ciastko.
Zrozum, na Mazury to możemy pojechać co roku. A tam mam teraz jedyną szansę. Dziękuję.
Wiesz, nie przejmuj się, wiesz, jedziemy tam całą paczką, także...
Tak, jest.
Cześć.
Cześć! Jak wam poszło?
To się okaże, no. Ja na przykład dostałem ściągę na pół godziny przed końcem. Nie wiem, jak to będzie, ale już z głowy.
No na pewno dobrze.
O tak, o Jezu.
Na razie.
My za rok to samo. O nie. Hej.
Tak, chcesz loda?
Ja poproszę orzechowe.
Dwie porcje.